Cześć, dobry wieczór. Jak widzisz, za oknem już ciemno i już przyszedłem do biura. <laughs> Dokładnie, nie wychodzę, a przyszedłem. Otóż jest godzina 19:20 i dopiero zaczynam pracę. Dlatego, że wczoraj, kiedy wracałem do domu, złapała mnie taka mini migrena, taka mikromigrena. Wręcz kiedy się zaczynała, to była taka nanomigrena, ale przerodziła się później w mikromigrenę, a później w... No może niech będzie, że została mikromigreną. Niestety spowodowało to, że dzisiaj rano totalnie byłem śpiący, nic mi się nie chciało, ruszałem się jak mucha w smole, więc cały dzień dzisiaj nic nie zrobiłem. No jasne, były tam jakieś drobne rzeczy, nawet <laughs> otworzyłem rachunek bankowy, a nawet dwa, ale to przy komputerze gdzieś tam klikając powolutku, nie spiesząc się. Zajęło mi to w sumie dwa rachunki bankowe, ta sama procedura przeklikania, nie wiem, 10 kliknięć, wpisania swoich podstawowych danych osobowych zajęło mi godzinę, więc no naprawdę wolno się dzisiaj ruszam. Ale przyjechałem, mam wreszcie teraz dobrą energię, to <laughs> jest w tym duża zasługa Agnieszki, bo załatwiła mi dobre jedzenie, pozwoliła się <laughs> przespać, kiedy wyszła z Jagodą na spacer, więc miałem chwilę spokoju też, no i ta drzemka i to jedzenie zrobiły swoje, więc teraz jest dobrze, czas to wykorzystać. Już 21:50, więc uciekam do domu. Załatwiłem kilka spraw i godzinę zgodnie z planem spędziłem nad Clubhouse'em. Clubhouse to nowa platforma społecznościowa, w której tylko i wyłącznie komunikuje się za pomocą dźwięku. Po prostu gada się do komórki. Trzeba mieć na razie iPhone'a, więc pożyczyłem iPhone'a <laughs> i wreszcie udało mi się tam dostać do Clubhouse'u, bo na razie jest to na zaproszenia. Było ciekawie, nie chciałem kończyć, no ale umówiłem się z Agnieszką, więc lecę do domu i tyle na dzisiaj, do jutra.